Co to był za mecz, co to były za emocje? No myślałem, że praktycznie spadnę z fotela. Nieprawdopodobne meczycho. Liverpool wygrywa 2-0 z Villarreal. Dzisiaj na temat tego spotkania zrobimy sobie taką analizę, komentarz do tego spotkania, bo wydaje się, że to spotkanie było tak naprawdę do jednej bramki. Ogromna dominacja, przewaga Liverpoolu. Aczkolwiek ja powiem w ten sposób, kibice Liverpoolu mogą mieć duże pretensje do swojej drużyny, przynajmniej jeśli chodzi o pierwszą połowę. Dlaczego? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania Liverpool kontra Villarreal. Liverpool wygrywa 2-0. Bramki dla Liverpoolu zdobywa w 53 minucie Estupinan, a także Sadio Mane w 55 minucie. Oczywiście dzisiaj, gdybyśmy patrzyli po prostu z perspektywy wyniku, no to Liverpool wygrywał, same praktycznie komplementy, trzeba mówić o wspaniały klub, drużyna i tak dalej. Nie, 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 nic bardziej praktycznie mylnego. Fatalna gra Liverpoolu, jeśli chodzi o pierwszą połowę. Mnóstwo sytuacji stuprocentowych, które mogli przekuć na bramkę, nie wykorzystali tego. Końcówka bawienia się z Villarrealem, zachowanie praktycznie tej przewagi dwubramkowej, co może być po prostu bardzo niebezpieczne, jeśli chodzi o drugie spotkanie. Aczkolwiek no nie ma co się oszukiwać, absolutna dominacja, jeśli chodzi o Liverpool na każdym poziomie, na każdej płaszczyźnie. Niewiele osób nawet zastanawia się, jak to jest możliwe, żeby Liverpool tak daleko zaszedł, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów i była tak wielka dysproporcja pomiędzy Liverpoolem a tutaj Villarrealem. Taka jest prawda, bo Villarreal pokona słaby, stosunkowo Bayern Monachium słaby, natomiast no Liverpool no nie jest słabą drużyną, klepnęli ich równo jak chcieli praktycznie, tak, tutaj, także to jest oczywista sprawa. Natomiast no, brak skuteczności, jeśli chodzi o pierwszą połowę Liverpoolu, to była tragedia, to był praktycznie dramat, tak, tam jeszcze po prostu był gol, gdzie był praktycznie spalony. Fajna sprawa, bo była obsada sędziowska z Polski, tak, sędzia Marciniak, też po prostu tutaj sędzia Listkiewicz praktycznie tutaj jako sędzia liniowy i drugi sędzia z Polski, więc na pewno tutaj fajna sprawa, fajny akcent Polski. Natomiast jeśli chodzi o tą pierwszą połowę, absolutnie należałoby skrytykować tu Liverpool nieskuteczny. No Villarreal nie miał jakiejkolwiek szans, tak? Zresztą te statystyki, które się pojawiły po tym meczu, zaraz zobaczymy sobie, bo jestem sam ciekaw. No tutaj o właśnie widzimy 19-1, ale to po prostu mi się rzuciło też od razu po tym spotkaniu, że statystyki 19 praktycznie strzały do 1, strzały na bramkę 5-0. No Villarreal kompletnie rozłożony na łopatki, nie miał jakiejkolwiek szansy, tak? Nawet gdyby Villarreal chciałby być po prostu mieć stuprocentową skuteczność, to byłoby 2-1, tak? No bo nie miałby szans praktycznie Villarreal zdobyć bramki z większej liczby szans, strzałów, tak?
Natomiast ja bym powiedział inaczej, to pokazuje słabość tutaj Liverpoolu, że Liverpool potrzebował 19 strzałów, 5 na bramkę, żeby z tego zdobyć tylko jednego gola swojego, bo drugi praktycznie samobójczy, tak? Więc tutaj ja bym powiedział w ten sposób bardzo słabe tej sytuacji, jeśli chodzi o Liverpool. To bym powiedział tutaj podobna sytuacja, jeśli chodzi o Bayern Monachium, a mianowicie Bayern Monachium też ma problem, jeśli chodzi o skuteczność. Też po prostu problem, jeśli chodzi o skuteczność tutaj Bayernu. Natomiast no Villarreal widać było, tak? No to drużyna praktycznie, która jest o 2-3 klasy gorsza niż Liverpool, ale też statystyki Liverpoolu przed tym meczem. No nie wiem, kto tutaj się oszukiwał, że po prostu Villarreal ma jakiekolwiek szanse. Te statystyki absolutnie tak, dominacja, jeśli chodzi o Liverpool, świetne mecze, wygrane i tak dalej. To było wszystko na korzyść Liverpoolu. Było praktycznie wszystko na korzyść Liverpoolu. I teraz zobaczmy sobie te statystyki, bo one są przygniatające, tak? 19 strzały dla Liverpoolu, 1 dla Villarreal, 5 dla Liverpoolu, 0 dla Villarreal, 74% posiadania piłki przez Liverpool, tak? Trent Alexander, kapitalny mecz tego zawodnika, jak on się czuje swobodnie, można powiedzieć taki Verratti, praktycznie tak, środka pola, taki Verratti z Anfield, można powiedzieć. Natomiast celność podań 88%, Villarreal 66%. To muszę powiedzieć, że dosyć kiepska sprawa, bo jednak te topowe drużyny mają tą celność podań na poziomie ponad 80%, no tam czasami mogą zejść 75%. Natomiast na Villarreal to widać kiepska sprawa. Żółte kartki 1 do 2, czerwone kartki 0 do 0, spalone 4 do 3, rzuty rożne 10 do 2. Rzuty rożne 10 do 2. No przecież tam była sytuacja taka chyba w pierwszej połowie, że praktycznie tam oni tak wybijali piłkę, jeden rzut rożny, potem przechodzili znowu na kolejny rzut rożny, bawili się non-stopper, tak? Trent Alexander tylko zmieniał praktycznie tutaj narożniki i ciągle dogrywał te piłki. Może nie powiem, że to była taka sytuacja, że Villarreal tutaj był sparring z tą drużyną, bo gdzieś tam bronili, starali się. Nawet po prostu podziwiam ich, że jednak tam mentalnie starali się do ostatniej minuty, chociaż już pod koniec meczu to nawet nie atakowali, tak? Połowy meczu już nie atakowali, tylko na swojej połowie byli, ale praktycznie tutaj już stali, tak, żeby tylko ten mecz dograć do końca. Tak rzeczywiście ta sytuacja wyglądała, tak rzeczywiście po prostu ta sytuacja tutaj wyglądała. Zobaczmy sobie tutaj jeszcze wiadomości, które się pojawiły po tym spotkaniu. DRS blisko finału Ligi Mistrzów. No nie no, wydaje mi się, że Liverpool będzie w finale Ligi Mistrzów, tak? No nie ma szans, no Villarreal możemy tutaj powiedzieć, że się obudzi, będzie świetnie grać, nie ma szans. Zresztą to jest też ciekawa sytuacja, ponieważ Emery no na pewno ma gorszych tutaj zawodników, za zbyt krótko prowadzi Villarreal, no nie ma szans, to jest praktycznie walec liverpoolski, jeśli chodzi o Liverpool. No i też to Klopp przecież mierzył się z drużyną, tak, tutaj trenera Villarrealu, który był trenerem Arsenalu Londyn, więc świetnie po prostu wiedział, z czym się może spotkać, jeśli chodzi o to spotkanie. Wiadomo, to jest zupełnie inna drużyna, ale mniej więcej po prostu wiedział, co jeszcze może się spotkać, tak. Szymon Marciniak poprowadził półfinał, 3 minuty, które rozstrzygnęły mecz. Liga Mistrzów, Liverpool wygrał z Villarreal. Dobry mecz Marciniaka, to też jest ciekawa sprawa, tak? Piszemy tak, tutaj Liga Mistrzów, ale dobry mecz Marciniaka. No rzeczywiście, no bo dobry mecz z punktu nas tutaj Polaków, na pewno to jest bardzo nas tutaj ciekawi. Villarreal hańbą dla Ligi Mistrzów, ostra reakcja po meczu z Liverpoolem. Nie, bez przesady hańbą nie, po prostu mieli łatwych rywali, tak typu Bayern Monachium, po kolei czasami tak się ta tabelka układa, że po prostu łatwo wspiej się bardzo wysoko, natomiast mogę powiedzieć w ten sposób, kibice Liverpoolu mogą odetchnąć spokojnie, tak, no klepną i Villarreal, klepną w następnym spotkaniu, nie ma innej opcji, wątpię, żeby tutaj szala się odwróciła, chyba że rzeczywiście by jakoś mega zlekceważyli praktycznie tutaj Liverpool. Zobaczmy sobie dalej. Liverpool, Alisson. Alisson praktycznie nie miał dużo roboty, tak rzadko kiedy tam po prostu musiał się popisywać jakąkolwiek interwencją. Van Dijk dobry występ, chociaż ja muszę powiedzieć, że tutaj problem był tego typu, że było też sporo właśnie tych rzutów rożnych, dogrywania piłki na główkę, jeśli chodzi o piłkarzy Liverpoolu. I dziwne jest to, że Van Dijk, który po prostu był wysoki, i Konate na przykład, nie wykorzystywali swojej przewagi czy możliwości tego, żeby zdobyć gola. Bo piłkarze, którzy kryli właśnie tutaj te wieżowców, tak, te wysoki piłkarze z Liverpoolu, byli zdecydowanie niżsi, mieli niższy praktycznie wyskok, a byli lepiej ustawieni. Więc to na pewno jest zaskakujące. Henderson bardzo dobry występ, natomiast Alexander Arnold absolutnie najlepszy zawodnik podczas tego meczu, cały czas praktycznie był widoczny, cały czas pod grą, kapitalny zawodnik, no po prostu palce lizać, taki Verratti można powiedzieć, swoboda, lekkość jaką grał, operowanie tą piłką, no to jest nieprawdopodobne, tak? Mi to bardzo imponuje taka właśnie swoboda, bo jednak inni zawodnicy, jak na przykład Henderson, namęczą się, napracują, tak, ale Alexander Arnold ma taką lekkość praktycznie jak Verratti, ma taką lekkość jak tutaj Sane z Bayernu Monachium, jak tutaj właśnie Neymar jeszcze. Dobra, mamy Luis Diaz, bardzo dobry występ też tego zawodnika, należy go po prostu pochwalić, dużo sytuacji podbramkowych, dogrywał strzały. Muszę powiedzieć, że troszeczkę jestem rozczarowany, że on nie wpisał się na listę strzelców, naprawdę zasłużył tutaj na to, żeby wpisać się na listę strzelców. Salah też był bliski zdobycia gola, zakładał siatki praktycznie tutaj obrońcom Villarrealu, no śmieszał kompletnie. No i Sadio Mane, zdobywca gola, po tym praktycznie jak dostał piłeczkę od Mohameda Salaha, świetnie się rozumieją, jeśli chodzi o gry. Alcantara próbował strzelać praktycznie tutaj z daleka, nawet był bliski tego, żeby trafić gola, tak zdobyć gola. Tam było praktycznie tutaj spojenie słupka z poprzeczką, natomiast też dobry występ Alcantary. I Fabinho też dobry występ, tak? No akurat to taka pozycja może, że bez fajerwerków, bez praktycznie fajerwerków. Sporo też było zmian, widać, że Zane był wściekły z tym, że zszedł z boiska, chciał grać do końca. Origi wszedł, tak, wszedł też Diogo Jota. No, Origi wszyscy myśleli, że znowu po prostu będzie takim jokerem, zdobędzie gola, tak się nie stało. Troszeczkę jak Choupo-Moting w przypadku Bayernu Monachium. No i potem mamy tutaj jeszcze, zastanawiam się, jeśli chodzi o Villarreal, kogo by tutaj można było właśnie wyróżnić, a kogo by można było skarcić, że tak powiem, jeśli chodzi o Villarreal. Może kogo bym tutaj wyróżnił, jeśli chodzi o Villarreal? Foyth, tak, Foyth po prostu, który rzeczywiście bronił tutaj, jeśli chodzi praktycznie o Van Dijk'a, krył go, nie dopuścił do sytuacji, żeby ten zdobył gola, to z drużyny Villarrealu to bym go po prostu jego rzeczywiście zapisał na plus, tak, jeśli chodzi o grę. Więc tak wygląda sytuacja. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.